Jest to dziecko, to powinno się urodzić. Nie można tego udaru po prostu sobie po prostu zabić, zniszczyć.
A wyobraża pan sobie sytuację, że pana żona została zgwałcona i jest w ciąży. Co wtedy? Czy też by musiała to dziecko donosić, urodzić?
No dlaczego nie?
A bez głowy, tak jak tutaj takie sytuacje były, że dziecko nie ma szansy na życie.
A czy my możemy decydować o tym, jak się dziecko urodzi? Dla mnie to jest po prostu chore, że wprowadzenie jakiś przepis, który jest absurdalny.
Jeszcze jakby nam się pan przedstawił.
Tomasz Diakon. Jak się pisze nazwisko?
Dziękuję bardzo.
Tomasz Diakon. Dziękuję.